Witam serdecznie, dzisiaj pokażę bardzo prosty i szybki przepis na jajka faszerowane pieczarkami. Do ich przygotowania potrzebujemy 8 jajek ugotowanych na twardo, 12 dużych pieczarek, około 500 gramów, jedną kopiatą łyżkę masła, mały słoik majonezu, 2 pęczki szczypiorku, z przypraw potrzebujemy sól oraz pieprz. W pierwszej kolejności jajka gotujemy na twardo, ja już mam ugotowane wcześniej, zawsze wstawiam do zimnej wody, od zagotowania gotuję 9 minut, po tym czasie przelewam zimną wodą, jajka zawsze wychodzą idealne. Przekroimy je teraz na pół. Wydrążymy oczywiście żółtko. W zależności już od wielkości jajek możemy użyć 10. Ja awaryjnie ugotowałem jeszcze 2. Białka i żółtka na razie odkładamy. Zajmiemy się teraz pieczarkami, które myjemy, osuszamy i ścieramy na tarce o grubych oczkach. Są przepisy, gdzie się dodaje cebulę. Ja cebuli nie dodaję, daję same pieczarki. Jajka wychodzą świetne, ale jak lubisz, to oczywiście możesz cebulkę dołożyć. Pieczarki mamy starte. Teraz rozgrzewamy łyżkę masła na patelni. Kopiata łyżka. Rozgrzewamy masło, dorzucamy pieczarki i dusimy jakieś 10 minut. W międzyczasie pokroimy szczypiorek. Jeden pęczek dokładamy do farszu, a drugi pozostawiamy do obsypania już do dekoracji. Najlepiej wybrać taki drobny. No jest okres zimowy, także ja kupiłem taki, już drobniejszego nie znalazłem. Drobno siekamy. Odbieramy jeden do dekoracji. Możemy już rozgnieść żółtka. Najlepiej do tego wykorzystać widelec. Do żółtek dokładamy szczypiorek. Do żółtek dołożymy łyżkę majonezu. 10 minut minęło, cała woda odparowała, pieczarki mamy uduszone, tak więc wyłączamy i studzimy. Pieczarki przestygły, przekładamy do żółtek. Doprawiamy z solą i pieprzem. Wymieszamy, sprawdzimy smak. W razie potrzeby jeszcze raz doprawimy. Ważne, żeby farsz nie był mdły.
No i farsz mamy gotowy. Bierzemy białka. Nakładamy sporą ilość. Robimy na bogato, farszu jest wystarczająco. Tak jak widzisz, przepis mega prosty i szybki. Sam raz na święta. No jajka mamy gotowe. Przełożymy teraz na talerz. Polejemy majonezem. Możemy majonez wymieszać z jogurtem greckim, ewentualnie ze śmietaną. Dekorujemy, tak jak mówiłem wcześniej, szczypiorkiem. Na jajka wykładamy majonez. Ja nie jestem mistrzem dekoracji, także na pewno wyjdzie lepiej. Ważne, że przepis jest zajebisty. Jajka są świetne. Obsypujemy szczypiorkiem. No i w taki oto błyskawiczny sposób mamy świetny przepis na jajka faszerowane z pieczarkami. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do zrobienia, pozdrawiam i życzę smacznego.